Cześć, witam Was na kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym materiale powiem Wam, w jakie naklejki z Paryża warto zainwestować oraz powiem Wam, za ile warto je sobie kupić. Na samym wstępie materiału chciałbym Was zaprosić do zostawienia subskrypcji na tym kanale, aby kanał mógł się dalej rozwijać. Zostaw łapeczkę, zostaw fajny komentarz, jak Ci minął dzień oraz czy masz już takie naklejki, tak jak tu zostaną pokazane na materiale. Zapraszam Cię również na Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. Jeżeli chcesz, abym ocenił Twój ekwipunek, no to musisz wbić na naszego Discorda oraz na ekwipunek widza, wkleić swój trade link oraz napisać, w co inwestujesz, w co planujesz, jaki masz tam budżet. Wszystkie te ekwipunki powinny być publiczne, abym mógł zobaczyć sobie je na odcinku. Również zapraszam Was na stronę GoBoosting, która jest partnerem tego materiału, dzięki której realizujemy te materiały. Wbijając link opisie na stronę GoBoosting dostajesz 10 kredytów podczas rejestracji. Te kredyty zdobywasz podczas grania na serwerach społecznościowych i możesz później to wymieniać takie rzeczy jak skiny, skrzynki, pojemniki, odznaki, zestawy pamiątkowe, naklejki, jakieś graffiti, wszystko co się da, tam się da wymienić, więc strona jest bardzo wypłacalna oraz serdecznie polecam, bo sam z niej korzystam. Bez zbędnego przedłużania lecimy do materiału. Pierwszą taką naklejką, którą polecałbym inwestować z Paryża, no to jest to naklejka Fnatic holograficzna, która jest moim zdaniem jedną z ładniejszych naklejek, ale nie najładniejszą, tak jak ta jedna, którą już powtarzam i będę nadal powtarzał. Fnatic jest to naklejka, która kosztuje na tą chwilę 16 zł, ale myślę, że po wyjściu CS2, bo jak wiemy naklejki holo, tym bardziej złote albo jakieś tam bardziej świecące, na wyjście CS2 mogą fajnie Wam wystrzelić, bo w CS2 będzie zmieniona grafika, lepsze nasycenie koloru będzie, więc ta naklejka będzie lepiej wyglądała, a co za tym stoi, będzie ona więcej kosztowała. To będzie normalne, bo już mieliśmy taki zabieg w CS-ie nawet i ceny z tego podrosły. Więc jeżeli chodzi o tą naklejkę i za ile bym ją skupił, no to na tą chwilę skupiłbym ją za jakieś tam 10-13 zł, jeżeli by się fajnie skupiła, bo ona ma tendencję wzrostową i już fajnie zaczyna pikować, więc myślę, że będzie z tego fajny proficik, więc moim zdaniem dobra inwestycja. Drugą naklejką, jedną z najładniejszych naklejek jest naklejka Furia holograficzna. No to jest moim zdaniem top naklejka, która będzie kosztuje na tą chwilę 40 zł, ale będzie kosztowała z minimum 100 zł, więc serdecznie polecam w nią inwestować. Kupiłbym ją za jakieś tam 25 zł by order, ale skakuje ona do 35, więc myślę, że 35 za nią dać to będzie dobrą ceną. No myślę, że to będzie dosyć mocna naklejka, która może fajnie wystrzelić i będzie fajnie z tego profit.
Następną naklejką jest naklejka Mouse holograficzna z Paryża, która jest bardziej taka naklejka z czerwonych. Mouse moim zdaniem dobra inwestycja, która kosztuje ona 55 zł. Nie wygląda na tyle, że ona tyle kosztuje. Tendencja troszeczkę spadkowa, teraz troszeczkę się podnosi, więc myślę, że takie miała pik ona swój do 75. Więc myślę, że takie, jeżeli chodzi o skupowanie, no to skupiłbym za jakieś tam 43 do 44 zł za tą naklejkę. Następną naklejką pod inwestycję jest moim zdaniem też bardzo ładna naklejka G2 Esport Game. G2 Esports, przepraszam, holograficzna z Paryża. No to jest moim zdaniem ogromny potencjał na niej i jest moim zdaniem ona niedoceniana. Kosztuje ona 21 zł. Myślę, że takie z 50 zł będzie kosztować bez gadania. Zaraz sobie zobaczymy, jak ona wygląda sobie w grze. Dajcie znać w komentarzu, czy posiadacie już takie jakieś naklejki, które ja mówię tutaj w materiale oraz co z nimi zrobicie, czy chowacie je do magazynu, czy coś. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Moim zdaniem przepiękna naklejka, która może fajnie wystrzelić i będzie z tego fajny profit. Kosztuje ona 21 zł. No myślę, że takie za 15 do 16 zł będzie odpowiednia cena za tą naklejkę. Następną naklejką jest naklejka Navi, która jest moim zdaniem jedna z ładniejszych też również naklejek, bo jest złota i kosztuje ona 20 zł. Tendencja zaczyna robić się wzrostowa, spadła ona z 31 na 14, więc takie kupowanie tej naklejki do 15 zł myślę będzie odpowiednią ceną. Jeżeli chodzi o następną naklejkę, ostatnią naklejkę, którą polecałbym kupywać, no to jest to naklejka Apexa holograficzna. Jedna z ładniejszych, zobaczcie. Myślę, że będzie fajnie on fitować na jakichś craftach, akaczach czarń z Fanatikiem, więc myślę, że będzie spoko inwestycją. Jeżeli chodzi o jej cenę, no to ona teraz kosztuje 50 zł i tendencja cały czas wzrostowa, wzrostowa. Myślę, że takie za 40 zł by fajnie można było ją sobie złapać i będzie fajny z tego profit. Dziękuję za oglądanie materiału. Jeżeli chcesz, abym zorganizował konkurs na jakąś z tych naklejek, które wymienię na tym kanale, no to pamiętaj o swojej subskrypcji oraz łapki w górę. Dziękuję za oglądanie materiału. Cześć i czołem.